Dobry wieczór, witajcie moi kochani bardzo serdecznie na kolejnym siódmym dniu naszego wielkiego wrześniowego rytuału, który polega na odcinaniu negatywnych rzeczy. Dzisiaj spotykamy się na większym kalibrze, na obcinaniu, odcinaniu bytów czarnych, bytów demonicznych. Zapalcie swoje świece ogólne, przygotujcie świece dodatkowe i zaczynamy działać. Witam Was, witam. Ja mam kotka mam. Kotku, nie teraz. Teraz krągi, krą, krągi otwieramy.
Mhm.
Krągi. No chodź, jak już musisz, no.
Kotek się też chce do kręgu.
No, chodź. No chodź. No ja wiem, że to jest tak strasznie niewygodnie.
Mały bytku, mały ty.
Ty, ty mały bytku. Bytku, ono nie bytku. Będziesz nam mruczeć? Dobrze. Zaczynamy. Krąg otwieram bezpieczny. Jest on nam dziś konieczny. Buduję świątynię pełną pozytywnej energii. To tutaj dokonamy przemiany. Oczyścimy siebie w pełni. Krąg otwieram bezpieczny. Jest on nam dziś konieczny. Buduję świątynię pełną pozytywnej energii. To tutaj dokonamy przemiany. Oczyścimy siebie w pełni. Krąg otwieram bezpieczny. Jest on nam dziś konieczny. Buduję świątynię pełną pozytywnej energii. To tutaj dokonamy przemiany. Oczyścimy siebie w pełni. Wzywam władcę ziemi, władcę strażnic północy. Niech to, co materialne, w jego zostanie mocy. Niech stanie wraz z nami w kręgu we wzajemnym zrozumieniu. Niech wszystkim nam pomoże w magicznym oczyszczeniu.
Wzywam władcę wody, władcę strażnic zachodu. Niechaj dzisiaj nas obdarzy wielkiej miłości urodą. Niech stanie wraz z nami w kręgu, we wzajemnym zrozumieniu. Niech wszystkim nam pomoże w magicznym oczyszczeniu. Wzywam władcę ognia, władcę strażnic południowych. Niech swą mocą nas transformuje do energii nowych. Niech stanie wraz z nami w kręgu, we wzajemnym zrozumieniu. Niech wszystkim nam pomoże w magicznym oczyszczeniu. Wzywam władcę powietrza, władcę strażnic wschodu. Niech mocą huraganu oczyści, co dziś jest przeszkodą. Niech stanie wraz z nami w kręgu, we wzajemnym zrozumieniu. Niech wszystkim nam pomoże w magicznym oczyszczeniu. Zapalmy nasze dodatkowe świece. Świecę zapalam z intencją mojego oczyszczenia. Jej płomień mnie transformuje, energię moją zmienia. Niech zdejmie ze mnie brzemię negatywnej energii. Odcinam się od czarnych, demonicznych bytów. Niech dzisiaj to się dopełni. Dzisiaj towarzyszy nam runa Laguz, co nie jest zdziwieniem, ponieważ jest to, podobnie jak przy Mannas, kolejna runa, którą przerabialiśmy z wiśniami. Runy się pchają po prostu. Moje ręce są oczyszczone. Będą mogły tworzyć piękne rzeczy. Moje stopy są oczyszczone. Będą mnie niosły tam, gdzie tego potrzebuję. Moje serce jest oczyszczone. Będę słyszała jasno i wyraźnie jego przesłanie. Moje gardło jest oczyszczone, bym mogła mówić słusznie, gdy potrzebne są słowa. Moje oczy są oczyszczone, abym mogła dostrzegać znaki i widzieć cuda tego świata. Moja dusza jest oczyszczona, abym mogła wzrastać i wibrować w cudownym rytmie wszechświata. Moja przestrzeń jest oczyszczona, abym mogła pozostać w niej czysta i bezpieczna. Niech zostanę oczyszczona przez ten ogień, a jego dym niech niesie moją modlitwę.
Dziękuję władcom wody, ognia, powietrza i ziemi. To z waszą mocą moja moc energię nasze zmieni. Krąg zawieszam na kolejne działanie. To moja wola, niech tak się stanie. Dziękuję Wam, moi kochani, po trzykroć Wam dziękuję na spełnienie naszego oczyszczenia, naszą energię kieruję. Jutro o godzinie dwudziestej pierwszej oczyszczamy się ze złego oka i na ten tydzień jest to ostatnie wrześniowe działanie. W przyszłym tygodniu jeszcze cztery kolejne. Dziękuję Wam, pamiętajcie o łapkach. Jak ktoś ma ochotę, zapraszam za moment na wieczór z wróżką. Do zobaczenia, buziakuję, pa, pa, pa.